Elokwencja ziomacz... Elokwencja ziomeczki z tej strony Wikunia jeden dziewięć cztery osiem, ze mną jest mój brat.
Nikodem.
On nie ma kanału jakby co. To teraz play. Jak wiadomo, super, hiper konto. Będą dwa odcinki. Wow! I w tym odcinku właśnie wam powiem, że Mati sobie właśnie w tej chwili ściąga ten sam program nagrywający, jaki mam ja.
No ale fajnie.
I muszę sobie wziąć kilof i miecz i coś jeszcze? I może to coś.
A ty gdzie idziesz?
Do mojej farmy. Jak wiadomo, Nikoś oglądał moje odcinki, bo on uwielbia oglądać moje odcinki. Teraz zniszczę te płotki, bo ja coś tu sknociłam. Nie mówcie mi, że to jest ciężko zniszczyć nawet tym. Jezu, ludu, my tu spędzimy cały dzień.
Ręką to się bardzo długo to robi, z godzina.
No, tak jak na tamtym odcinku, nie?
Mm, no.
Nikoś, nie bójcie się, nie będzie przeszkadzał. Tylko nie wcinaj mi się w słowa. Jak ja będę mówić, to ty się nie wcinaj. Czyli ten.
No dobra. Czemu tak długo kopiesz?
No bo mam tylko drewniany kilof.
A.
I sobie zaraz będę musiała zrobić w sobie nowy.
Kamienny.
Chyba tak.
Będziesz miała diamentowy, to sobie zrobisz diament.
No, no, ale na to chyba poczekam z dobry miesiąc, przyznajcie. Postaram się mówić głośniej, żeby mnie było słychać, bo na tamtym odcinku pierwszym nie było mnie słychać poprzez deszcz. Uciszyłam sobie trochę grę, więc nie powinno być tak słychać. No. My tu nie słyszymy, a wy będziecie tak lekko słyszeć. Na szczęście.
Nie.
X D. A to też muszę zniszczyć, bo tu mi wodę to blokuje i zaraz mi nasionka nie będą rosły jak trzeba.
Może dynia ci teraz wyrosła chociaż.
Pięknie.
Jeśli chociaż może ci drzewo.
Nie, nie wyrosła mi, bo niestety zniszczyłam ją w poprzednim odcinku, deptając po niej.
I znowu tutaj jest.
Pamiętajcie, ja poza odcinkami nic na tym serwerze nie robię, jak wiadomo. Chyba że na przykład będzie coś mega nudnego do roboty, to zrobię to poza odcinkiem, to chyba już jasne, nie?
No właśnie.
Nie wiadomo, ale w sumie ja tak...
Może dzisiaj wyruszysz na przygodę.
Co ja zrobiłam? Nie, nie wyruszę dzisiaj na przygodę, spać idę teraz. Pokażę ci, jak działa mój nowy sprzęt. Wstaję rano i budzę się na drewnie. I nie muszę na ziemi. Wow. Sobie zrobię tu nową podłogę.
Ale Wiki walczyła szkieletem koło drzewa, to ona się ukrywała za drzewem.
Cicho. <laughs> Ja nie umiem bić się ze szkieletami, ja się ich boję.
Ja umiem! Ja raz pokonałam go, a on mnie ciągle strzelał.
E, co ci mówiłam o tym, żebyś był trochę cicho? To jest mój odcinek.
Wiem.
O, patrzcie, deptać. Chce mi się deptać.
Ja. Ja. Wow.
<laughs>
Ja cię. Jej. Wchodzę tutaj, no wchodź do tych drzwi. To teraz czekajcie, nasionko dyni, gdzie ja mam tutaj. I sobie koło domu od razu posadzę brzózkę.
Brzuska, brzuska, brzuszka, brzuszka, brzusz.
Yy, nie lubię go.
A ja cię.
Posadzę sobie go gdzieś tutaj słodko. Teraz wezmę do rączki nasionko i idziemy ku przygodzie. Czekaj, gdzie to było? Tutaj, bo widzę crafting. Ja zostawiłam tu ten crafting, bo jest bardzo charakterystyczny dla mojej farmy. A! Jeśli nie chcecie Nikusia w odcinkach, to piszcie w komentarzach. Ale Nikuś będzie płakał, jeśli go nie będziecie chcieć. Już się nie mogę doczekać, aż wyrośnie trochę tego. I czekam na jakiegoś zombiaka, bo z zombiaków zwykle wypadają kartofle.
Kartofle?
Tak.
Są jakie mięso.
I kartofle też czasem wypadają z nich. Nikoś spadaj w głowę.
Szukaj świeczki i dyni, co dostaje z dynię.
To dostanę lampę. A ja raz miałam dynię na głowie. W odcinku, który się nie nagrał, bo był za długi. I stąd mam właśnie te nasionka dyni. Ała, co ja mam na czole? Nie wiem, jakiś strupek czy coś.
Taka pasek czerwony, taki pasek.
A to się musiałam drapnąć o coś. Czekajcie, co my tu robimy? Śpiewamy sobie.
Nie śpiewaj.
Już mi się nie chce śpiewać. Bierzemy sobie kilof, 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 kilof. Mam w ekwipunku kilof. Nie, nie mam. Gdzie ja mam kilof?
Kilo.
Nie gadajcie, skończył mi się kilof chyba.
Tak.
To zrobię sobie.
Zrób chociaż lepszy.
Nie, bo nie mam kamienia. Właśnie idę kopać kamień. Wykopię ze stak kamienia. Powiedzcie, czy lubicie jak Minecrafta i polecajcie mi gry jakieś. To będę nagrywać też jakąś grę. Komentarz, który... Hmm. Robimy konkurs. Każdy pisze jakiś kreatywny komentarz. Co nie?
Aha.
A jak napiszę komentarz, to potem piszę w tym komentarzu, na samym dole piszę dużo, bardzo dużo spacji, nie?
Aha.
Takie, żeby były co najmniej trzy zdania w ten.
Mhm.
A ty nie odpowiadaj, bo ty jesteś przy mnie. A ja mówię do widzów. No. Y, to tak. O, kamień. Y, czekajcie, na czym to ja... Aha. Napiszcie kreatywny komentarz, a na samym dole na spacji napiszcie grę, jaką byście chcieli. I najbardziej kreatywny komentarz yy, z grą wygrywa to, że zainstaluję sobie na telefon tę grę.
Dobranoc do jutra.
Dobra, do jutra. Yy, no, mój tata tam coś w piecu robi.
My tu szalejemy. Elokwencja. No. Ziomeczki, a więc tak, idziemy sobie teraz dalej kopać.
A teraz tata przyjdzie, widzę też.
Problemy techniczne. Przyszedł tata.
Cześć.
Problemy techniczne, to niemożliwe.
Dobra, Nikuś, cicho. Bo ja tu nagrywam.
Ale czemu mnie nie nagrywasz też?
No to gadaj se.
Bo grę nagrywasz.
Ja nie nagrywam w ogóle twarzy, tylko...
I w tym momencie właśnie widzę moją córeczkę, która ląduje gdzieś tam na jakichś wyspach. Co ona robi, nie wiem.
Bo się nie znasz.
Nie wnikam, bo się nie znam właśnie.
A tam jest, a tutaj jest szkielet, pająk, creeper.
Dobra, ale zagadaliście się, możemy
Szkielety pająki są?
Nie.
pogadać po odcinku?
Tak, możemy poglądać po odcinku. A teraz idziemy do kuchni. I zamykamy drzwi.
Nie mam kuchni.
A co to jest?
Nie ma kuchni.
To jest dom. A piecyki są do przepalania.
Do czego przepalania?
Wszystkiego.
Przepalania ludzkich skór?
Tak. Czyli w sensie kurczaków.
Czyli gdzie?
Kurczaków.
Kurczaków,
Ja mam
Dobra.
steków, starsteków.
porzeczku.
Dzięki.
Fajnie było.
Ale się skończyło.
No właśnie.
Mam już jakieś drewno, a tu mam raz, dwa.
Ja pójdę.
Dzieci, zabierz tam kurde prądu.
Nic.
Nic.
Zaraz posprzątamy. Hi. Mam mały ból.
Tata sprząta.
Ale aut ma do posprzątania. Bawiliśmy się w perkusję autami. Nie wiem, jak to możliwe i niestety przepraszam za ten drobny krople... Kroplem.
Kroplem.
Kłopot, a nie kroplem.
Kłopot, a nie kroplem. Kroplem.
Nie cieplej mi tą kulką, ty kulko.
Kulko.
Idziemy tam ku przygodzie sobie, ku przygodzie, ku przygodować.
Eee, czemu ty się nie wzięłaś mieczów?
Cicho! Wzięłam, ale mam je w ekwipunku.
A.
Powiedzcie, czy chcecie bardziej takie nierozgarnięte odcinki, czy takie jestem lamusem.
Jest.
To jakie wolicie odcinki? Ja bym wolała bardziej takie szalone, nie? Ale bez taty. Tata ino będzie, jak będzie mu się chciało wchodzić coś.
Bij krowę.
Patrzcie, stoję w krowie. Masz ładną twarz, ale możesz mnie nie lizać. Nie. Gdzie to jest?
Zabrałaś to.
Zabrałam? A, faktycznie zabrałam. Ciekawe, ile mam skóry. Może mi wystarczy na jakieś budki. Ale po drodze se... Właśnie, polujemy na krowy. Przyda się skórę do jakiejś zbrojki. O, krowa.
Krowa. Właśnie chciałam ci powiedzieć, krowa. Mu. Gdzie ty uciekasz, ty kro... Gdzie? W oryginalnym Minecrafcie też tak było. Krowa ucieka.
Super, ale możesz być cicho. Dobra. Schodzimy, wschodzimy.
Schodzimy.
Ała, chyba mi leci krew z czoła.
Nie, nie rób. Trochę.
Ała, spadłam tu. Ja teraz nie patrzyłam w ogóle na ekran, przepraszam.
Za niecałe pięć...
No, zrób normalne równe pięćdziesiąt.
Co?
piętnaście. Zrób równe piętnaście.
Yy, nie. Za niecałe pięć minut przyszłaś na śmierć.
Lód.
Chodź tu, przyszłaś tu na śmierć.
<laughs>
Przyszłaś na śmierć, więc zobaczmy, ile ja mam w skóry, w skóry, skóry, a nie skóry.
Skóry.
W skóry, w skóry. Na budki mi starczy. Ręka.
Buti, buti, buti.
Załóżmy sobie obcaski nowe.
Nie.
Słabe. Uuu, mamy przynajmniej buty, bo tak to mieliśmy czarne buty. A no właśnie, piszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony kolor, bo mój osobiście to czarny.
Mój niemiecki granatowy.
A steki to sobie przepalę.
No chodź teku, stary teku.
Mm, wungiel.
Ten wungiel, wun. Powiedziałeś wungiel.
Wiem.
Wun. Wungiel.
Cicho.
Powiedziałeś wungiel. Wungiel. Wungiel.
No bo tak się mówi. Jezu. Ja z nim nie nagrywam, bo on co chwilę ten. To jest twój ostatni odcinek ze mną.
Nie.
Może jeszcze co jakiś czas będą, ale nie obiecuję.
Dobra, czasami będę tak gadał.
Ale nie będą codziennie z tobą odcinki. Jutro nie ma z tobą odcinka ani jednego. A nagrywam codziennie chyba po trzy odcinki. No sorry, ale uwielbiam nagrywać. Czekajcie, bo mnie nos boli. Ała. Tutaj. A. Przepraszam. Mam super płotek. Sianko mi się już robi. A dynia? Też mi się dynia powoli robi. To sianko będzie pierwsze tu. Drugie będzie to tu.
O!
Trzecie będzie to tu. Czwarte będzie... Nie, trzecie będzie to tu. Czwarte będzie to tu. Piąte będzie to tu. A szóste będzie to tam, tam, tam. Tak, które powiedziałem.
Ci, a jak ci urośnie dynia i założysz ją na głowę, to Endermany nie będą cię widzieć.
Wiem. Tau, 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 tau. Ile jeszcze? O, już wszystko. Słodziutko.
Tutaj jest e, ciepło, bo pali się w piecu.
A więc spełnimy teraz sens odcinka i pójdziemy...
Na przygodę.
Nie.
Okej.
W tamtą stronę gdzieś chciałem iść zobaczyć coś. No, tak jak myślałam. Gęste lasy. I no, czy jakie to jest drewno?
Kakaowe.
Serio? Serio? Teraz mi mówicie, ja mam, ja mam mieć kakaowy cały dom, a teraz mi mówicie, że tu jest kakaowe drzewo.
No więc super, ekstra, fajnie, super, hiper, mega, dobra. A więc jeśli podobał Wam się ten mały odcinek, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, a nawet oglądajcie, udostępniajcie, a przede wszystkim oglądajcie.